Witajcie! Dzisiaj po raz kolejny zawędrujemy do odległej galaktyki i przyjrzymy się zestawikowi LEGO, który bije ostatnio rekordy popularności. Świeżo dopiero co wypuszczony LEGO Star Wars 75324 Atak Mrocznych Szturmowców. Secik nawiązuje oczywiście do końcówki finału drugiego sezonu serialu The Mandalorian, kiedy Luke Skywalker przyjmuje na siebie rolę Deus Ex Machiny i przylatuje uratować dzień, krojąc przy tym na kawałki imperialne droidy bojowe. Wiele można powiedzieć o tym finale, ma on zwolenników, ma przeciwników, niemniej samo wejście Luke'a było moim zdaniem satysfakcjonujące, więc nie dziwię się, że wybrano tę konkretną scenę jako inspirację pod zestaw. Albo po prostu szukano pretekstu, żeby wydać w jednym secie więcej Dark Trooperów, bo do tej pory taki pojedynczy mechaniczny żołdak dostępny był tylko wraz z krążownikiem Moffa Gideona. Zabudowę stanowi tutaj fragment korytarza z windą, z której wyłonił się Luke, przystępując do ostatecznej konfrontacji. Przez to zestaw można uznać za taki Battle Pack Plus, sporo figurek plus nieco więcej części niż w standardowych Battle Packach, no coś jak Legion 501, zresztą jest to ta sama półka cenowa. Mamy tu zatem ścianę z wbudowaną windą, po bokach w ładny i bardzo prosty sposób zróżnicowano trochę głębię tekstury, sama winda natomiast to taka półwalcowata wnęka ozdobiona wewnątrz rzędami światełek typowych dla wielu Star Warsowych pomieszczeń. Są to naturalnie naklejki, które są odrobinę trudniejsze do nałożenia niż zazwyczaj z uwagi na obłą powierzchnię, ale nie jest to jakiś wielki problem. W ogóle o naklejkach można tu dużo powiedzieć, bo łącznie zajmują sporą powierzchnię. No tutaj w tej sekcji jest jeszcze jedna, malutka, z panelem sterującym. No trochę szkoda, że nie dano tutaj jakiegoś kafelka z nadrukiem przycisków, wyglądałoby to wtedy bardziej przestrzennie, trochę bogaciej, no ale okej, niech sobie będzie. Tutaj z boku jakieś światełka, bip bup. Poza tym po prostu morze szarości, no ale tak wyglądają wnętrza większości statków kosmicznych w Star Wars, po prostu sterylnie. Nad wyjściem z windy mamy jeszcze jedną parę naklejek z zapalonymi lampkami pokazującymi, na którym piętrze aktualnie znajduje się dźwig. No wygląda to całkiem ok. Z tyłu natomiast kompletnie nic, po prostu tyły paneli. Mogę na pewno potwierdzić to, na co zwrócili uwagę inni recenzujący ten zestaw, mimo że wszystko tutaj to klocki w kolorze light bluish grey, to widać wyraźnie, że elementy tworzące windę są delikatnie ciemniejsze. No jest to leciutko, leciuteńko inny odcień. Bez przypatrywania się nie widać tego jakoś szczególnie, ale faktycznie mogę to potwierdzić. Nie trudno zauważyć pokrętło do kręcioła umieszczone na górze. Jest to oczywiście część mechanizmu związanego z windą, bardzo prostego, ale efektownego. Kręcąc kręciołem obracamy windą na dole. Umieszczając w niej Luke'a możemy tym samym odtworzyć scenę wkroczenia mistrza Jedi do korytarza wypełnionego mrocznymi szturmowcami. Cyk, jest Skywalker, cyk, nie ma Skywalkera. Magia? Nie, technologia. A co jeśli winda się popsuje? Możemy wówczas zapełnić Luke'owi karuzelę. <laughs> No tak serio, całkiem fajny mechanizm zabawowy, spoko by to wyglądało na przykład w jakiejś fanowskiej animacji. Jedyne co to szkoda, że Luke nie mieści się do windy razem z mieczem świetlnym.
Korytarz ma tylko jedną ścianę, przy czym znajduje się w niej spora wyrwa. No trochę tego nie rozumiem, czemu nie zostało to zabudowane. Po prostu można było tutaj dać parę jeszcze paneli, kilka mniejszych klocków i dałoby się to elegancko wypełnić. A tak no troszeczkę dziwnie to wygląda. Widać, przekroczyliby budżet. Niemal wszystkie detale na ścianach tworzą naklejki. Jak wspomniałem, w tym niedużym zestawie jest niestety sporo przelepców i gdy dochodzi się do tego momentu budowy, no to w sumie więcej czasu można spędzić na równym przyklejaniu naklejek niż na budowie. Ale trzeba przyznać, że wzory są ładne, faktycznie mocno Star Warsowe, no i w sumie tak ozdobione paneliki i skosy super nadałyby się do mocka jakiejś całej imperialnej bazy. Podłoga jest w większości ostudowana, ale mamy tu również trochę gładkiej powierzchni, dzięki czemu figurki można też postawić pod kątem. No i zaimplementowano tu jeszcze dwa ruchome elementy do zabawy, dokładniej obudowanego kręcioła i taką długą prowadnicę. Można zatem postawić sobie tutaj panu Luke'u, naprzeciwko niego Dark Troopera, no i co droid mówi: die Jedi scum, bip boop, a Luke'u na to, a takiego, i robi i Dark Trooper leży. Odpowiednio tym machając można <laughs> wyczyniać naprawdę dzikie ruchy zaiste. Prowadnica z kolei służy do odtworzenia efektu pchnięcia mocą. Luke się koncentruje, wciska F1, kto grał <laughs> w Jedi Academy, ten wie, o co chodzi, no i zium, droid leci do tyłu. Nie powiem, obie te funkcje są sympatyczne i całkiem śmieszne, aczkolwiek no nie wiem, czy na pewno są bardzo potrzebne. Podejrzewam, że bawiące się zestawem dziecko chętnie i tak po prostu chwyci te figurki w dłonie i będzie nimi robić tak czuję, bo sam się w ten sposób bawiłem w dzieciństwie. No ale takie funkcje to zawsze jakieś urozmaicenie konstrukcji. Z tyłu ściana nie skrywa żadnych niespodzianek, ponownie po prostu tylna część paneli i skosów. Troszeczkę detali poszło na krawędź na górze, od kilka symbolicznych kafelków, nic specjalnego. Natomiast od dołu prezentuje się to tak. Jak widać, podstawa nawet nie jest zabudowana do końca, ale całość i tak jest sztywna i solidna, więc nie ma co narzekać. Oczywiście głównym daniem i powodem, dla którego ludzie kupują więcej niż jedną sztukę tego setu, są fantastyczne figurki i mówiąc tak, nie przesadzam ani trochę, bo Dark Trooperami jestem po prostu zachwycony. Cudownie, że dano możliwość pozyskania ich konkretnego oddziału, bo ten jeden z krążownika Gideona to było takie troszeczkę smutne. 3 sztuki to już jest zaczątek oddziału. No dobrze, ale najpierw Luke Skywalker. Bohater oczywiście bardzo licznie reprezentowany minifigurkowo, więc teoretycznie nie wywołuje tutaj większych emocji. Każdy fan LEGO Star Wars ma na pewno mnóstwo jego poprzednich wersji. No chyba że komuś jakimś cudem nie trafił się do tej pory ten właśnie w stylu z powrotu Jedi i okolic, czyli w tym jednolicie czarnym stroju, zatem taka figurka będzie dla takich osób jak znalazł. Przy okazji jest to chyba, mogę się mylić, ale wydaje mi się, że jest to pierwszy Luke z kapturem na głowie. Kaptur to oczywiście ta nowsza forma, otwarta na dole, inaczej pofałdowana niż starsza wersja. Początkowo byłem bardzo sceptyczny co do tego elementu przez przyzwyczajenie do tych starszych, ale przyznaję, że pomalutku zacząłem się do niego przekonywać. Nasz Jedi ma też oczywiście pelerynkę, tutaj zrobiono z tego cieńszego, miękkiego materiału, wciąż da się ją zadrzeć do góry, bo powiedzmy, że delikatnie wypozować, więc fajnie, fajnie. Buźka to tradycyjny wyraz twarzy Skywalkera, niezmienny od jakiegoś czasu, lekki uśmiech z wyraźnie zaznaczonym podbródkiem, z drugiej strony minka trochę poważniejsza, tak wygląda pewnie Luke skupiony na walce.
Dziwi mnie tylko, że nie dostał włosów jako alternatywy dla kaptura. Ostatnimi czasy minifigi często otrzymują w zestawach zarówno fryzurę, jak i nakrycie głowy, ale to nic strasznego. Nadruk na torsiku niby nie wyróżnia się niczym, standardowa szata Luke'a, którą widzieliśmy już wielokrotnie, ale okazuje się, że także w tym departamencie da się coś zmienić. Mianowicie troszeczkę inaczej zadrukowano tutaj zaczep na miecz świetlny przy pasku. Teraz jest to bardziej wyróżniający się element. Co do miecza świetlnego, na to też kilka osób zwróciło uwagę. Ostatnio zmieniła się trochę forma przezroczystych elementów i teraz te pręty tworzące ostrza mieczy świetlnych stały się troszeczkę bardziej matowe niż w pełni przezroczyste. Przy czym dalej przepuszczają światło, nie wygląda to tak źle, jak się spodziewałem, po prostu nie widać już tych małych pęcherzyków powstających zapewne po wtrysku, które były obecne w starych odlewach tych części. Mnie zatem ta zmiana specjalnie nie przeszkadza, a sama figurka Luke'a jest jak najbardziej udana. No ale znacznie bardziej interesujący są tutaj Dark Trooperzy, mroczni szturmowcy. Odkąd tylko te badasowe droidy zaliczyły pierwszy kanoniczny występ w drugim sezonie Mando, wiedziałem, że chcę zobaczyć te maszyny śmierci w minifigowej formie. Koncept Dark Trooperów istniał już od dawna w świecie Gwiezdnych Wojen, historia ich powstania jest szerzej przybliżona w mediach obecnie zaliczanych do legend. Wczesne fazy projektu były cyborgami, z czasem ewoluując do postaci czystych, supernowoczesnych droidów bojowych. Ci z Mandalorianina to już forma w pełni mechaniczna, jednak z uwagi na mocno humanoidalną budowę, jako minifigurki otrzymali standardowe ciałka. I przyznam, że uwielbiam po prostu ten groźny design. Na tyle, że Dark Trooperzy wskoczyli do ścisłej czołówki moich ulubionych, typowo army buildingowych figurek Star Wars. Wyglądają bardzo efektownie, świetne nadruki na torsach, nogach i zbrojach, do tego kapitalny, szczegółowy odlew hełmu, po prostu cool figurki. Jako broń dostali blastery składane z tych standardowych sci-fiowych pistoletów i lornetek. Koncept już wcześniej widziany w zestawach Star Wars, wykorzystywany także przez mocerów, w tym mnie, wygląda bardzo spoko jako taki ciężki karabin blasterowy. Co więcej, figurki te prezentują się nie mniej świetnie bez pancerzy i hełmów. Bardzo podoba mi się wypełnienie niektórych partii torsu jaśniejszym kolorem, co ma sugerować prześwity i bardziej robocią sylwetkę tych żołnierzy. Bardzo mnie też ucieszył nadruk na główkach. Spodziewałem się, że łebki będą albo całym dedykowanym elementem, a jak nie, to pod kaskami pewnie znajdą się główki bez nadruków. Tymczasem mamy tu badasowe czerwone wizjery i mocno robocie mordki. Świetne główki, które same w sobie są mocno uniwersalne i spokojnie można ich użyć do kreacji innych mrocznych postaci. Myślę, że dałoby radę też otworzyć w ten sposób na przykład linię produkcyjną tych droidów, wykorzystując takie nieopancerzone jako jeszcze nieukończonych żołnierzy. Nie ma co, świetne minifigi, dla mnie prawdziwa bomba. Czy zestaw się opłaca? Moim zdaniem tak. Jeśli chce się zmontować oddział Dark Trooperów, nie ma obecnie lepszej opcji. Nawet jeśli nie jest się zainteresowanym konstrukcją korytarza, to zawsze można jego elementy wykorzystać jakoś inaczej i cieszyć się po prostu mrocznymi szturmowcami oraz fajną figurką Luke'a. Sam korytarz można też zresztą bardzo fajnie przebudować i uzupełnić, co pokazało już kilka osób, które kupiły więcej sztuk tego zestawu. Ja, tak myślę, za jakiś czas również chyba skuszę się na przynajmniej jeszcze jedną sztukę, żeby dodatkowo wzmocnić imperialne oddziały o elitarną drużynę Dark Trooperów, gdyż ci spodobali mi się wręcz wybitnie. Polecam zestawik wszelkim Star Warsowym maniakom. Dziękuję za uwagę, zachęcam oczywiście do zostawienia komentarza, odwiedzenia mojego Instagrama i Discorda i życzę Wam wszystkim miłego poniedziałku. Do następnego, trzymajcie się, hej!